Mieszkańcy Moszczenicy w powiecie piotrkowskim organizują pomoc dla rodziny poszkodowanej podczas wybuchu gazu w kamienicy przy ulicy Dworcowej. W minioną środę w eksplozji poparzeni i ranni zostali matka z dwojgiem dzieci mieszkający na piętrze budynku. Katarzyna Zajda.
Najbardziej poszkodowana w wybuchu 32-letnia kobieta ma poparzone około 80% ciała. Lekarze w Centrum Leczenia Oparzeń w Łęcznej od środy walczą o jej życie. W lepszym stanie są dzieci. Czteroletni Filip, który urodził się z wadą serca, przez 3 dni był na ojomie w Centrum Zdrowia Matki Polki. Teraz stan jego się poprawił, jest przytomny, oddycha samodzielnie. Może zostać przeniesiony na inny oddział. 9-letnia Julia ma poparzone nogi i jest bardzo przestraszona, ale jej życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Lekarze uważają, że leczenie dziewczynki potrwa około miesiąca. Mąż kobiety jest w szoku, w czasie wybuchu był w pracy, został objęty opieką psychologa. Rodzina w nieszczęściu nie pozostała sama. W szkole podstawowej, w której uczy się Julia, przygotowywana jest zbiórka pieniędzy i specjalny koncert charytatywny.
Julia jest naszą uczennicą, uczennicą drugiej klasy i jest naszym po prostu dzieckiem, które pragnęłyśmy wesprzeć w tej bardzo trudnej dla niej sytuacji życiowej i rodzinnej.
Do organizacji koncertu i zbiórki pieniędzy przyłączyły się też przedszkole, do którego uczęszcza Filip, oraz miejscowa parafia. Najbardziej poszkodowanej w wybuchu rodzinie gmina zaproponowała już inne mieszkanie, ale ojciec na razie mieszka u swoich krewnych.
Przede wszystkim został uruchomiony Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej i pracownicy socjalni przygotowują odpowiednie dokumenty, aby tej rodzinie pomóc.
W kamienicy, w której doszło do wybuchu, zalane są także mieszkania pozostałych lokatorów. Dach został zabezpieczony plandeką. Jedna z rodzin już rozpoczęła remont. Nadal nie wiadomo, co spowodowało eksplozję.
Do takich zdarzeń może dojść z kilku przyczyn. Pierwsza podstawowa przyczyna to jest wada bądź uszkodzenie płaszcza butli. Wówczas przyrost ciśnienia w tej butli może spowodować rozerwanie płaszcza, wydostanie się gazu pod ciśnieniem na zewnątrz i w konsekwencji zapalenie i wybuch.
Przyczyny wybuchu mają być znane dopiero za kilkanaście tygodni. Wtedy zakończone zostaną wszystkie ekspertyzy. Koncert charytatywny ma się odbyć pod koniec stycznia.